Siema, siema, tutaj Papuga i dzisiaj ze mną gość specjalny. Przywitaj się.
Hej.
Oliweczka 98 litrów. Tak.
Super.
Super jest, super jest, gramy w Natural Disaster Survival. Chyba każdy zna tą grę w Robloxie.
Gdzie my jesteśmy? O, ten dom, idziemy na samą górę?
Tak, co z tego, że pewnie będzie, nie wiem, tornado.
Nie wiem, gdzie są.
Mam nadzieję, że będzie tsunami.
Gdzie są? O, dobra, schody.
Ja idę do basenu popływać na Bensonie.
To ja idę na samą górę. Będzie tornado, to mam niefajnie.
Będzie tornado, to ja do was lecę. Czekajcie, bo kamera mi nie działa.
Dobra, idę. No.
Nie, już mi ktoś Bensona zajął.
A na nim się normalnie pływa?
No, siedzi się na nim, nie?
A, tylko.
Siedzę na Bensonie. O nie. Trzęsienie ziemi, świetnie. Wchodzę do was!
A gdzie najlepiej być?
Nie wiem.
Jestem na górze i zaraz spadnie mi podłoga i zaraz spadam. Najlepiej być na samym dole, Damian.
A gdzie ja jestem?
Na dole?
A ja idę do was na górę. A, szybko! Wejdź tam! Ej, czy ten dom zaraz spadnie do wody? Coś czuję, że tak.
Możliwe. A, znowu spadłam.
Ten dom zaraz wypadnie poza mapę.
Naprawdę?
No, radzę ci wyjść stąd szybko. Jezu, już jest na skraju.
Ja nie wyjdę.
Nie, no jest już powoli na skraju.
Ja nie wyjdę stąd, bo to jest za bardzo trzęsienie. Dobra, wychodzę.
Nie, dobra, jeszcze jest, jeszcze macie dużo czasu.
A! Prawie umarłam. Umarłam. A! Co się dzieje z tym domem? Ej, serio, ten. Nie mogę zobaczyć. Dobra.
Dobra, wchodzę do was. Idę cię uratować.
Ale ja już wyszłam.
To idę na górę!
Nie polecam, bo się wszystko wali.
Ja nie chcę zginąć na odcinku jako pierwszy.
<laughs>
To taki wstyd jest. O, przeteleportowało mnie na...
A!
Przetelepiergnęło mnie.
Umarłam.
Serio? O, dobra.
<laughs> Bo nie patrzyłam.
Nie, nie wejdę na górę. Zaraz mnie coś przygniecie i będzie po mnie. Nie, spadnę zaraz. A! Uff, przeżyłem. Tak to się robi, widzowie. Ustawiajcie łapki i subskrypcje, bo lecimy po 50 jak na razie. I na 50 będzie jakiś specjał fajny. Więc subskrybujcie, lajkujcie i zobaczymy. A ta cypiara co robi? Też tak chcę.
No, szkoła, nie.
Emotes.
Ona jest dosyć częsta.
No wiem. I tu najczęściej jest tsunami. Albo jakaś powódź.
No. Idę na samą górę.
A ja idę na sam dół. Idę do łazienki.
Dawaj na samą górę.
Ja idę do łazienki.
Zawsze tam przecież. A gdzie jest łazienka?
W łazience jest najlepiej przeżyć. Najłatwiej. Bo można się spuścić w kiblu.
Gdzie jest łazienka?
Można się w kiblu spuścić na dole. Ja jestem w niebieskiej, ale ty idź do różowej.
Chłop wszedł do różowej. A ja idę do łazienki.
Ej, wyjdź z mojej łazienki, nara.
<laughs> Idę.
Ja idę do waszej.
Też. Ładniej jakoś.
Ej, do... Fire.
Nie da się spuścić w kiblu.
No wow.
<laughs>
Co? Chyba łazienki zaczynają płonąć, tak?
Nie.
Królewskie.
Czemu?
No bo jest fire. Hello.
Aha. Gdzie najlepiej być?
Nigdzie. A! Na dworze. A ja idę na górę, bo jestem szaleniec. Mam pół HP.
A ja mam całe HP.
No bo zginęłaś. A ja od 3 rund żyję.
Faktycznie.
No i to już będzie czwarta. Jeżeli nie zginę w głupi sposób. Chyba zejdę, bo zaraz mi odetną schody.
A ja chyba wpadłam do morza.
Tak, chyba wpadłaś do morza.
Bo ja nie patrzę, ja patrzę na twój ekran.
Ej, ale pikselowe to jest moja flaga.
<laughs> Mogłabym...
O nie, dobra, zaraz schodzę.
Czemu znowu wpadłam do morza?
Schodzę, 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 schodzę.
Uciekaj.
A, prawie na łeb mi spadło. No i też ja tam stałem. A to już się zawaliło. Dopiero, ja tu dopiero stałem.
No wiem. Patrz, jak to wygląda. Zaraz znowu spadnę.
O, widzę cię tam. Siema, skaczę. Widzisz mnie? Widzisz mnie? Widzisz mnie? O, widzę cię.
Też skaczę.
Jej, widzę cię. Jezu, patrz, co z tego zostało. O, no i czwarta runda przeżyta. Mam ćwierć HP.
A przecież trzy rundy gramy na tym.
Ale ja jedną rundę graliśmy, to już była druga, ale ja przecież jeszcze dwie rundy graliśmy przed nagrywaniem.
A, no. <laughs>
Musieliśmy się rozgrzać, widzowie. Komputer musiałem rozgrzać. O, Pearson, ja idę się ubrać.
Więzienie. Gdzie?
Do więzienia, idę do celi, idę się zamknąć. Czemu ja idę i szedłem na twojej głowie?
<laughs> Nie wiem.
Chodź za mną.
Nie widzę cię.
Jestem tutaj! Dobra, stań teraz na tym pomarańczowym. Zrobię ci zdjątko i zostaniesz zamknięta w celi.
Ale zrobiliście.
No wiem, i już masz ubranko więzienne, ja się otworzę.
Jak się otwiera?
Nie wiem.
Dobra, gdzie ty siedzisz?
Nie wiem.
Czekaj. No. Widzisz coś? Widzisz schody?
Widzę...
Au.
Nie, ja jestem tak najbardziej przy ścianie, cele mam.
Przy ścianie?
No.
Mówisz, to jest.
Dzięki.
Ciekawe, jaka będzie katastrofa, bo mam ćwierć HP i zaraz zginę. No, wulkan, no co to, ja tu siedzę.
A gdzie najlepiej iść?
Do domu.
Do domu?
Ta.
Chodź na samą górę.
Ta, najlepiej będzie najlepszy widok. Co z tego, że nas zbombarduje?
Nie da się na samą górę iść?
Bo musimy wyjść z sektoru więziennego, tak?
A, no faktycznie.
Idź na sam dół.
Gdzie to? A. Idę za tobą.
Jednak się zgubiłem.
Dobra.
A! Prawie mnie walnęło. Uciekaj, Oliwia, stąd. Jednak idziemy na samą górę. Chodź za mną cały czas.
A czemu jesteśmy w Może zaraz znajdziemy... Ja chyba wiem, gdzie iść.
Ja wiem, gdzie iść, spokojnie. O nie, rozwaliło nam przejście.
Tam i tam jest takie przejście?
No, było takie przejście.
Aha. <laughs> Ale chyba tam są nadal... Jest tam... No to skacz tam.
Jest, dobra, da się przejść. Tylko nie zablokowało tutaj, najgorzej.
A!
Tu trzeba 180 zrobić.
Nie!
Ja żyję.
A ja nie.
Serio?
No znowu umarłam.
Jezus! Przywaliło mi to!
Zostaw swojemu.
No nie, no miałem takie piękne ubranko. Zatańczę taniec.
Nie przeżyłeś. Tak samo jak ja.
Patrz, pomacham ci.
Nie mam jak.
Niech to zniknie.
Siema. Ja nie umiem machać.
A ja umiem.
Też umiem, pa.
No, fajnie.
Jednak nie.
<laughs> Ciekawe, jaka będzie mapa. O, party place. Idziemy na coś, nie?
Dawaj na to, co idzie na górę.
Ja chciałem na statek iść. Ale to też będzie fajne.
Biegnę.
Siadaj koło mnie. A, tutaj!
Nie!
Tutaj! Szybko! Są dwa miejsca wolne. Co, zginęłaś?
Siadłam już.
A, jest.
Jest. Może nie zginę.
Nie no, na górze jest super miejsce. Jest, ruszaj do góry. Ja tu czekam. O, chyba coś się dzieje. Oby to ruszyło przed katastrofą. No, ruszaj. Nie! Zejdź.
Nie zazdroszczę tym, co byli na górze. Czy ty zginęłaś? Uff. Nie. Nie no, ja chciałem się na statku pokręcić. No dobra, ja sobie siadam na statek. O, kręci się, uhu!
Po prostu idę pod prąd i mam dużo. Co się stało?
Prawie Ej, czemu to tak dużo HP zadało? Straciłem ponad pół HP. Dobra, całe straciłem.
Jak ja to przeżyję?
Straciłem całe HP.
Gdzie jest najbezpieczniej?
Nigdzie! Rozumiesz? Nigdzie!
Chyba że tam na poboczu.
Na poboczu to ci wszystko zgarnie, bo wszystko spada.
Mhm.
Ty żyjesz?
No, a ty?
Nie.
Ja przeżyję, bo...
Ja ci macham. Za szybkie, ale ci macham.
A ja nie mogę.
I idę na górę poobserwować, jak giniesz.
Dzięki.
Zginęła?
Nie. Ginę, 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 jednak nie.
Jej! Tak!
Siadłam na krzesło!
<laughs> Gin, gin, gin. Jej!
Umarłam! Biedna ja. Nie przeżyłam ani jednej katastrofy.
Nie mam siły. Jeszcze dwie rundki i kończymy odcinek.
Po co?
<laughs> Ej no. O.
Może kiedyś pogramy w tą straszną... Dawaj do rakiety.
No wow.
Jak się tam wchodzi? Po drabinie?
Normalnie. Tak.
Tam nigdy w życiu nie byłam.
Ja byłem raz, było strasznie.
Super.
Super. No, zabójczo. Będę pierwszy w rakiecie, jej. Idę na samą górę.
No nie mogę tam wejść, no.
Dobra, ja siedzę w tej rakiecie, nieważne gdzie. Ja chcę na samą górę do... O! Jestem w siedzeniu sterownika. O, ktoś wcisnął przycisk odpalania rakiety, świetnie.
Umarłam.
Czemu ja lecę?
A jak tam wygląda w środku? A.
Ej, jeżeli my polecimy w kosmos. Nie, jak to spadnie, to już pewna śmierć jest.
<laughs> Ja umarłam, bo skoczyłam. Ale ja tam prawie byłam.
Jezus. Boję się, że... Ej, my lecimy w kosmos. Naprawdę, widzowie.
Nie płacz. Nie żartuję.
Ej, widzowie, jeżeli my to przeżyjemy, to będzie XD wielkie. Nie, zginąłem.
Czemu?
Rakieta wybuchła.
Ała, jak się uderzyłam w kolano.
Rakieta mi wybuchła. To jest oburzające.
I umarłeś.
No. Okej, kliknąłem na jakiegoś typka. O.
Nieważne, że pierwsza umarłam.
Ty żyjesz?
Nie.
Aha.
Mówię, że pierwsza umarłam.
O, Oliwia. Czat. Czatuję do ciebie. Elo. Napisałem ci.
Nie mam włączonego.
Ej! Zepchnęli mnie!
<laughs> T.
Mogę? Napisałaś mi? O, siema.
Bardzo ciekawa rozmowa.
<clears throat> Bardzo ciekawa rozmowa.
Po co ty to piszesz?
Dobra, widzowie, akurat teraz
A co to jest?
kończymy odcinek. Do widzenia, miłego dnia.
Pa.
Nara.